Siema, jest to taki krótki odcinek, taki kilkuminutowy, żeby was zapytać, gdzie mam, znaczy to będzie film, nie short, ale chciałem was zapytać, gdzie mam jechać na ferie, bo na pewno nie w Polsce, do Czech, bo w Czechach w lutym, w styczniu jest tak fajnie, po prostu jak mi się, ja się nie mogę doczekać, normalnie szok będzie.
Przed podjęciem najważniejszej decyzji.
Znaczy szok, w Czechach fajnie jest dla mnie. Nie byłem, ale po zdjęciach bardzo fajnie jest. W zimę, no ładnie by było, żeby tam pojechać. Albo nie wiem, może do Austrii, albo nie wiem, do Luksemburgu. I Luksemburg to jest tylko w Holandii, chyba Belgią i Francją, tak mi się wydaje. W Niemczech jakoś tak, już nie pamiętam. Albo Liechtenstein, Królestwo Liechtensteinu. A to fajnie by było. No ale jeszcze tak patrzę, żeby tak było mi lepiej widać może. O.
Czy dobry żart
Tak, o, jedno. Liechtenstein może, no fajnie by było, żeby Liechtenstein zwiedzić, ale tak, żeby było w dół może, nie wiem, Bułgarię. O, Bułgaria ładnie by było. Bułgaria bardzo fajnie jest, no może tam się do Bułgarii może pojadę. Jak nie do Bułgarii, no to do Czech albo do Litwy. Czech, Litwa, albo nie, Litwa to nie. Może Czech, Czechy, Słowacja, Austria. To są moje, na ten, to mi ta lampka tak. Chyba, że baterię, bo miałem słabe baterie. I tak, no, tu się schowałem wszystko i jak będzie odcinek ze spakowania. O Jezu, to widzicie? Tutaj po tych jak miga? O.
Moja rodzina czyni to od wieków. Wiem o nich Dzisiaj młodzi umrze.
Nie wiem, czy widać. A widać chyba potwór tak mogę tak patrzeć na rękę, nie?
Pomścić ojca i Mogę cię stracić.
Pa, nie świeci. O, widać, teraz świeci. No nie wiem, co jest, ale baterię mogą, albo coś zepsute. Bo mikrofon działa, jestem ładnie działa, tylko jak tak dmucham, to tak jakby ten, tylko z daleka słychać, ale to dobrze. Bo tak dmucham tak,
Masters powraca.
chyba dobrze słychać, więc jest git. Znaczy dobrze, z bliska, jak tak głośno, tak, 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 no to nie słychać tu w głównym, tylko normalnie słychać, więc jest git. I do Czech bym pojechał, no nie wiem, czy do Berlina, to nie. A może do Danii, tam jest fajnie na zimę, albo do Danii to nie. Więc muszę pojechać do Nowego Sącza i od razu mówię, ja się postaram, żeby taki najlepszy hotel w Nowym Sączu i ja będę sam chodził. Postaram się wszystko. Wezmę sobie, spakuję, znaczy na 6 dni bym musiał jechać, na tydzień, a drugi tydzień poświęcę w innym może za granicę, o, hotel się załatwi, będzie fajnie.
Że tam mojego rodzica kolega pracuje w Czechach, się porozumuje i tak załatwi był i tak, no w Pradze nie, no w Pradze to wątpię, ale w Pradze fajnie, no ładnie w Pradze jest, to bym zaśpiewał hymn Czech, ale nie umiem czeskiego, ale no fajnie by było, bo ja nie wiem, jaki po czesku dzień dobry, ktoś mi mówił, ale nie pamiętam. No to co, ja się z wami żegnam może i przepraszam za telewizor, ale tu już oglądam, żeby nie było, że się uzależniłem od tego telefonu, znaczy od tezu, od telewizora, ale to nie oglądam ja też trochę tam detektywy, nieważne. Więc co, ja się nie mogę doczekać ferii, to będzie najlepsze, będzie odcinek z pakowania 10-minutowy, znaczy będą to odcinki dłuższe. Zapraszam na może inny kanał stworzę, Koko Świat, Koko Świat do 2, Koko Świat 2, albo Keko Świat, Kyky Świat, coś takiego, żeby nie było Kiki Świat, bo to są moje akurat, żeby nie było, że ktoś mówi, ej, nie podał nic takiego, czy jakoś tak, nie? No to ja się nie mogę, bo to będę brał wszystko, a znaczy tego grilla to nie, ale będę brał ten czajnik, czy nie wiem, postaram się, ważne, gdzie ten hotel będzie, znaczy jakby w lesie tak się zdarzyło, bo w Nowym Sączu mieszka Mr. G, znaczy Mr. G, znaczy znacie go, tego youtubera, to mi fan, ale dobra, zajmujemy się gamingiem. No do Czech bym znaczy na 6 dni bym pojechał, bo jeszcze powrót to bym musiał do Krakowa tak zajechać, jeszcze 2 godziny odpoczynku i dopiero jechać. Kraków bym musiał, stolica Polski dawniejsza, to bym może Dąbrowskiego spotkał, fajnie by było. Dobra, no tak, nie wiem, takie lepiej, więc ja się może z wami żegnam, a może tak lepiej w sumie, nie? Albo może te drugie. O, może się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku na kanale, żeby nie było widać tam moich, więc gdzie chcecie, żebym pojechał? Znaczy, gdzie chcecie, żebym pojechał? Czy chcecie, żebym pojechał do Czech, czy w Polsce, gdzieś w górach, więc albo za granicą. Może tacy są Bułgary, Bułgaria. Do zobaczenia w następnym odcinku. Życzę wam miłego, udanego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale. Pa!
Śledzie to z wypiekami na twarzy.